Zaskoczyłeś mnie na historii. Skąd ty tyle wiesz o żołnierzach wyklętych?
A tym tematem zainteresowałem się przez przypadek, bo w piątej klasie szkoły podstawowej dyrektor pożyczył mi książkę o postaci Józefa Kurasia i tam przez przypadek znalazłem informację o jego drugiej żonie Czesławie Bochyńskiej z domu Polaczyk. No i poszedłem wtedy do babci się spytać, czy akurat to nie jej rodzina. No i okazało się, że to była jej daleka ciotka. I wtedy tym tematem zainteresowałem się głębiej, a zresztą będziemy za niedługo w Muzeum Armii Krajowej, to sama zobaczysz, jaki to jest ciekawy temat.
W tym miejscu znajduje się replika broni V dwa w skali jeden do jeden. To była broń niemiecka, która według konstruktorów miała zmienić losy wojny.
Macie tutaj sobą makietę tego V dwa. V dwa powstało w takiej miejscowości koło Pustkowia. Tam był obóz niemiecki, w którym między innymi miałem swoistą przyjemność siedzieć. Przywozili to na taki z pociągiem. Leżał na dwóch sprzężonych lorach, więc musiał być ciężki pocisk. Jakimś dźwigiem to podnosili i nasadzali na to. I pojechał auto takie jak beczkowóz, ale tam była ciśnienie, odciśnieniem iluś tam atmosfer. Podłączali to i wyrzutem tego ciśnienia pocisk wylatywał w górę. W pierwszej chwili nic nie było słychać, tylko widać było, że leci taka, takie cygaro. I w pewnej chwili zaczynał się grzmot, bo zaczynał działać silnik, który był wmontowany. Cygaro zmieniało kierunek i leciało. W jednym wypadku coś było nie, niewłaściwego z silnikiem i rakieta spadła dosłownie coś dwa czy trzy kilometry od wystrzału. Uderzyła w las, wychoratała kawał lasu, ale drugie cygaro poleciało dalej. I dopiero nad Bugiem utonęło w jakimś bagnie. Tą zdążyli akowcy wyciągnąć. Wzięli próbki tego napędu i specjalnym mostem przesłali do Londynu, gdzie było już wiadomo, jakie te pociski będą. No, ochrony przed nimi nie było, bo on leciał bardzo wysoko i od razu pigował.
Ni stąd, ni zowąd e, rano u mnie w mieszkaniu znalazło się gestapo z policją. I znaleźliśmy się samochodami ciężarowymi, odwieźli nas do więzienia.
Czy mógłby pan opowiedzieć o sposobach komunikowania się w więzieniu?
Pierwszą formę komunikacji, komunikowania się jakoś z nami zarejestrowaliśmy w niedługim czasie. Mianowicie ktoś zaczął kopać, tłuc się w drzwi z celi. Za drzwi głos się tam wydobył, ledwie zrozumiany. Niech któryś podejdzie po polsku. Mnie wypchnęli koledzy, no jako przyboczny drużynowego to y, powinienem być najodważniejszy. Czy między wami jest ktoś, kto się nazywa Zawiślak? A to było moje nazwisko.
A myślę sobie, to cholery, co jest? Więc mówię, no tak, to ja. A czy ty jesteś krewnym komendanta posterunku policji granatowej? Ja mówię, nie, ale wiem, że taki był. Do tego. No to całe szczęście i tu padło K, prawda? Okazało się, że to był więzień przedwojenny, który popadł w jakąś konflikt z komendantem o tym samym nazwisku. Miał dwanaście lat wyrok za kasiarstwo i nazywał się Idzik. Poprzez tego Idzika zyskaliśmy sympatię z całym oddziałem złodziei. W końcu okazało się, że nam sprzedali swój więzienny alfabet. Przy pomocy tego alfabetu z tymi złodziejami, prawda, mieliśmy doskonałe stosunki, porozumiewaliśmy się tym alfabetem, a oprócz tego elementem komunikacji fizycznej, że tak powiem, bo taka też istniała w więzieniu, był tak zwany koń. Koń to był jakiś ciężarek, zazwyczaj nakrętka od, ze śruby, ciężka, mała, owinięta w szmatkę jakąś i długi na kilkadziesiąt metrów sznur do tego, lekki. I to na, tym ciężarkiem rzucało się do tego stopnia, że te, od, te oddziały, te skrzydła więzienia były od siebie odległe jakieś, no na pewno piętnaście metrów. I z biegiem czasu doszliśmy do wprawy, że no oni mieli wprawę, ale my, że rzucaliśmy do nich, względnie oni do nas, vis-a-vis, prawda, do okien. To jako dla młodych ludzi, bo już ja miałem, ja byłem po maturze wtedy. Więc muszę powiedzieć, że w tej tragedii mieliśmy świetną rozrywkę.
Czy może nam pan powiedzieć, jakie metody torturowania stosowano wobec pana w więzieniu?
Z cel wywoływano bardzo często nocą na przesłuchania. Stało biurko, przed biurkiem stało krzesło dla tego, kto przyjdzie, a za biurkiem siedział śledczy. Miał pod ręką taki pejcz za, w środku z, no, czymś, z jakimś żelazem i tym pejczem, jak powiedziałem kilka razy, że nie wiem, nie mam, to tym pejczem przez plecy. Mówił cały czas po łacinie, to znaczy przeklinał i to przeklinał tak, że ja pierwszy raz takie przekleństwa słyszałem, nawet nie chciało mi się wierzyć, że można tak przeklinać. Stał na środku biurka induktor, w moim rozumieniu, miał korbkę, mnie do rąk montowano kabel, tak żeby krew wyszła na palcach i przesłuchiwał ten Pacia. Tą korbką kręcił, raz silniej, raz najpierw łamało człowieka w kościach, w całym ciele, potem zaczęło podnosić, no i o ścianę. Już na celi mi powiedziano, że jak zechcą mnie rzucać na ścianę, patrz, gdzie jest jakiś kant, uderz głową, zemdlejesz i wtedy przestaną. Nagle drzwi się otworzyły, wszedł jego zwierzchnik, kapitan Grisgraber, i zapytał go się, nie chce mówić? A Pacia mówi, ten taki, siaki, owaki, nie chce, zacięty. To od, odpiął kaburę, położył przed nim pistolet, no i, i wyszedł z pokoju. A Pacia zaczął swoje. Złapał za ten pistolet, zarepetował, przyłożył mnie do głowy i powiada takim złośliwym głosem: zdechniesz, zdechniesz, na pewno zdechniesz. To ja się przeżegnałem, zacząłem jakąś modlitwę mówić i pstryknął z wrażenia, będąc pewny, żeby strzeli, zemdlałem i upadłem. I tak nagiego kopniakiem wepchnęli mnie do karceru, który był wielkości prawdopodobnie jakieś dwa na dwa metry, z tym, że w środku była okrągła, duża dziura kloacza, do której spływały właśnie kloaka z całego budynku. No i tam mogłem tylko chodzić dookoła tej dziury, noga przed nogą, trzymając się ściany. Od czasu do czasu otwierali drzwi i polewali mnie zimną wodą. No i zamykali i ja tak chodziłem przez sto dwie godziny.
Było wielu, którzy ukazali się współpracowniki w czasie N K W dzisty Złotorawy, współpracowali. No między innymi w tym też był posądzony Ogień, ale do końca nie jest jeszcze zbadany. Może był, bo był w milicji, może intencje jego były dobre. To już historia i Pan Bóg osądził jego.
Jedni go powiedzieli, a drugi go bandytą, no ale to bandytą to zrobił najwięcej Machajek. On był w ten czas e, no, milicjantem po prostu. Jak Ogień dostał, to już zeszli pierwsza z gór, to on był na milicji ten, a Machajek go kopał. Żeby on był. I tu była walka między nimi.
Tu w kołach, jak pamiętam, od początku byłem, to nie było, jedna tylko była wrzawa, zdrajca i zdrajca.
Dowódca A K powiedział Waksmundzianom, że wy nie możecie nigdzie odchodzić. Waksmund prawie, że tak jakby podminowane bez przerwy Niemcy. I po co tam macie iść? No a że ogień poszedł do Ochotnicy, no i później dostał karę śmierci od dowódcy A K.
Dowódcą wykonania wyroku był Zegartowic Kukułka. Spotkali ognia, ale serce zabiło, bo klęknął koledzy. Nie wykonali wyrok. Serce skruszyło. No i potem, tak jak tutaj były mowy Morawy, Kacwina, Kmiecika, że właśnie on podpisał wyrok na Sybir Kukułki. Do dziś jest podzielony Waksmund i, i tego, ale nie powinna być, bo okazuje się, że wiele dobrego zrobił.
Rzeczywiście Ogień w tym czasie był legendą, był legendą tej, tej, tej masy góralskiej całej. Oczywiście dochodziły głosy, że tam byli tacy, no, którzy byli niezadowoleni. No, przypuszczam, że niezadowolony to był teść jego na pewno, kiedy córka jego poszła <laughs> do oddziału partyzanckiego i wyszła za mąż za, za Kurasia, prawda. No, mogliby tam być niezadowoleni również przede wszystkim rodziny, które tam później zaczęły współpracować z Urzędem Bezpieczeństwa.
Ubowcy zrobili jedną rzecz. Zebrali jakieś patroli swoich ludzi, wysyłali ich w teren, kazali im głosić, że są od ognia i kazali rabować, mordować. No co jest? Ogień takie mety robi? Ogień się szybko dowiedział. Jak spotkał takich, od razu w łeb. No ale fama niesła, doszła do tej pory. Te pogłoski tam krążą po górach.
Za Niemców przecież on dużo zrobił. On chciał wolnej Polski. Niemcy kradli, po prostu rabowali, bo musieli jeść.
To było dobrze, a on też musiał jeść. Przecież smrecków nie mógł ogryzać, bo coś i musiał wziąć.
Ten, co, co ognia chował, nie? Odbierał ludziom nie, no, rozmaite towary z aut, nie? I to wszystko szło na konta ognia.
To było dobre, jak tam wziął komuś cielaka, czy, czy co to już za cielaka go trzeba zgnębić. Niemcy brali nie telu. I też było. Skończył, skończył przykładowo z jednym, poszedł drugi był nieprzyjaciel, zaś Rus. I zaś trzeba było walczyć. To wytrzymał tyle, żeby wytrzymał siedem lat w górach. To już trzeba być twardym, żeby wytrzymać. Jedną noc tam było chłodno i głodno. Byli tacy, co poszli, to uciekli, bo i zdradzili obóz i wszystko. A w końcu co się stało? Musieli zejść, no bo ich nie było widoków. Zeszli do wsi, wypili, sami swojego zdradzili i bierdocy. Ci, co byli przy nim.
W pewnej chwili ogień zatrzymał się w jednej chałupie. Szły dwie kompanie K B W z boku, nie zwrócił na nie uwagi, ale nagle oni się rozsypali i otoczyli dom. Zorientował się ogień, że ktoś go doniósł. No i trudno, zaczęła się walka. Ogień się ostrzeliwał. Większość jego ludzi zginęła, podniósł rękę, wyszedł. I jak wyszedł, to sam do siebie strzelił. Ale nie zabił się, tylko zranił. Ubowcy go od razu zawieźli do Nowego Targu, leczyli, chcieli go wyleczyć przed sądem. Nie dało się. Kapelana, no sprowadzili mu kapelana, pospowiadał się i zaraz potem zmarł.
Zabrano brata do rozpoznania ognia. No to coś powiedział, że to Józek, Józ, ej Józek, mówi Józek. Mówi, rozpoznałem go zaraz do tego, ale im powiedziałem, że to podobny. No toś dobrze powiedział, nie?
Ostatni prezes, umierając, dla mnie był jak ojciec. Zawołał mnie przed śmiercią na tydzień. Przekazuję Tobie moją ostatnią prośbę. Przekaż, gdy się kiedyś połączycie, a połączcie się. Ja złego dużo wyrządziłem ogniowi. Przepraszam za wyrządzone krzywdy świętej pamięci majora Kurasia Ognia. Przeproś całe rodziny, że był bohaterem. Można człowieka posądzić, ale nie można zgłębić. I dlatego powiedział, proszę przekaz wszystkim Kolegom żyjącym i rodzinie, oby mnie przy, przebaczyli za wyrządzone krzywdy ogniu.
Wypełniając słowa poety niezłomnego Zbigniewa Herberta, nie dajmy zginąć poległym. Wspomnijmy tych wszystkich żołnierzy, którzy krwią przypieczętowali wierność Rzeczpospolitej Niepodległej. Wzywamy Ciebie, marszałku Józefie Piłsudski i żołnierzy Twych, którzy rzucili na stos swe młode życie, ratując kraj i Europę przed zalewem bolszewickiego komunizmu. Wzywamy Was, podhalańscy ojcowie niepodległej drugiej Rzeczpospolitej, Feliksie Gwiżdżu, generale Andrzeju Galico i żołnierzy waszych. Wzywamy was, obrońcy podhalańskiej ziemi, żołnierze kampanii września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku z dziesiątej Brygady Kawalerii Zmotoryzowanej pułkownika Maczka, żołnierze Korpusu Ochrony Pogranicza. Wzywamy was, oficerowie rozstrzelanej armii, którzy zostaliście wierni tylko Polsce, jeńcy Kozielska, Starobielska, Ostaszkowa, ofiary katyńskiej zbrodni nieosądzonej. Wzywamy was, konspiratorzy Konfederacji Tatrzańskiej. Wzywamy was, konspiratorzy Piątek Dywersji Pozafrontowej. Wzywamy was, niezłomni kurierzy tatrzańskich i beskidzkich szlaków. Wzywamy ciebie, majorze Adamie Stabrawa Borowy i żołnierzy twych walczących na gorczańskich szlakach. Wzywamy was, Franciszku Stralu Wietrze i Władysławie Bemie Szpaku, pierwsi konfederaci Waksmunda. Wzywamy was, towarzysze broni i podkomendni Orła Ognia z Konfederacji Tatrzańskiej, A K, Ludowej Straży Bezpieczeństwa, konspiratorzy ludowcy z szeregów Rocha. Wzywamy was, podhalańscy cichociemni. Wzywamy ciebie, urodzony sto lat temu Józefie Kurasiu Orle Ogniu, dowódco L S B na Podhalu, komendancie zgrupowania partyzanckiego Błyskawica, który nie zawahałeś się po latach zmagań z hitlerowskim okupantem stawić opór nowemu komunistycznemu okupantowi. Wzywamy was, żołnierze oddziałów partyzanckich Ognia, żołnierze walczącego Podhala, do was wołam, żołnierze pierwszej Pienińskiej Kompanii Jana Batkiewicza Śmigłego i Mieczysława Pyzowskiego Żbika. Do was wołam, żołnierze drugiej Tatrzańskiej Kompanii Jana Kolasy Powichra. Was wzywam, polegli za Polskę wolną od komunistów członkowie sztabu Błyskawicy. Was wzywam, partyzanci oddziału Ruchu Oporu Armii Krajowej Wiarusy. Do was wołam, partyzanci A K z trzech sądeckich kompanii Ognia. Do was wołam, żołnierze A K, Zrzeszenia W I N, N S Z i N Z W z Podhala i Małopolski. Do was wołam, druhny i druhowie, najmłodsi żołnierze podziemnego państwa polskiego i powojennego podziemia niepodległościowego. Do was wołam, mieszkańcy Podhala, uczestnicy siatki konspiracyjnej wspierającej niepodległościową partyzantkę żołnierzy wyklętych. Wzywamy was, najdzielniejsi z dzielnych, bohaterowie polskiego państwa podziemnego. Generale Brygady Leopoldzie Okulicki Niedźwiadku, generale Brygady Augustie Emilu Fieldorfie Nilu, generale Brygady Aleksandrze Krzyżanowski Wilku, generale Brygady Janie Kiwerski Oliwo, Pułkowniku Witoldzie Pilecki, pułkowniku Janie Piwniku Ponury, pułkowniku Przemysławie Nakoniecznikowie Krukowski Kruku dwa, pułkowniku Łukaszu Ciepliński Pługu, pułkowniku Stanisławie Kasznico-Maszkowski, pułkowniku Antoni Szacki Bohunie, podpułkowniku Cichociemny Stanisławie Kalenkiewiczu Kotwiczu, podpułkowniku Aleksandrze Mirecki Pocieju, Janie Kabłaku Ziembicki Klinie, sanitariuszko Danuto Siędzikówno Inko, wzywamy was, żołnierze Armii Krajowej, Batalionów Chłopskich, N S Z i N Z W, męczennicy dwudziestego wieku, przez swoich katowani, zdradziecko uwięzieni, którzyście padli ofiarą haniebnych stalinowskich zbrodni sądowych, ginąc z rąk komunistów z ostatnim okrzykiem: Niech żyje Polska! Wołam, stańcie do apelu! Polegli na polu chwały!
Polegli na polu chwały!
Naprzód do boju żołnierze Polski podziemnej za broń. Boska potęga nas strzeże, woła do boju nas dzwon. Godzina pomsty wybija za zbrodnie, mękę i krew. Do broni Jezus Maryja żołnierski woła nas zew. Do broni Jezus Maryja żołnierski woła nas zew. Zorza wolności się pali nad Polską idących lat. Moc nasza przemoc powali. Nowy dziś rodzi się świat. Godzina pomsty wybija za zbrodnie, mękę i krew. Do broni Jezus Maryja żołnierski woła nas zew. Do broni Jezus Maryja żołnierski woła nas zew. Za naszą wolność i waszą, bracia, chwytajmy za miecz. Śmierć ani trud nas nie straszą, zwycięski orle nasz leć. Godzina pomsty wybija za zbrodnie, mękę i krew. Do broni Jezus Maryja żołnierski.
Woła nas zew do broni. Jezus Maryja żołnierski woła nas zew.
Osuszył czas mokradła krwi. Czerwone słońce znów w zenicie. Czy warto było w wojny dni za taki kraj oddawać życie? Słychać pokoleń drwiący śmiech. To komuniści mają święto, lecz mądry Bóg w osobach trzech pamięta, za co was wyklęto. Zanim ostatni pójdzie z was w niebieskiej partyzantce służyć, wszyscy staniemy jeszcze raz. Może historia się powtórzy. Wystawę oto macie dziś, skoro najlepszą bronią pamięć. I groźna tej wystawy myśl, że wolnych ludzi nic nie złamie. Zanim ostatni pójdzie z was w niebieskiej partyzantce służyć, wszyscy staniemy jeszcze raz. Może historia się powtórzy.